Siemano widzowie, z tej strony Azorek, a dzisiaj gramy w Fortnite'a, testujemy jeden z nowszych trybów. Niestety ja go nie grałem, ponieważ miałem jeszcze wcześniej za słaby komputer, więc teraz doszedł upgrade, więc teraz gramy. Dzisiaj jesteśmy z moim serdecznym kolegą.
Dzień dobry.
Ogólnie od razu mówię sorry za jakość mikrofonu, niestety w słuchawkach mikrofon mi się zepsuł. Zamawiam za niedługo nowy, więc jeżeli oczywiście chcecie, to subskrybujcie, dajcie dzwoneczek i zapraszamy do oglądania. Dobra, jak widzicie, jesteśmy w Fortnite, więc no, tutaj już podczas meczu. Ja szczerze bym wziął albo odłamkowy flesza, ja bym szczerze pewnie wziął. O.
To.
Weź zwiadowczy.
O. A który to?
Ten, no.
O! Ten Semon nic nie wziął.
To samo mu coś wzięło. Ale słowo to ma grafikę.
Może się dobrze zapowiadać.
Ale granaty rzucanie tak jak w tym jakimś. Walą.
Ale wiesz, że wala nie mamy granatów.
Nie macie?
Nie.
Do tego to ja nie.
Abilitki mamy, ale granat. Tutaj.
Na A.
Dead.
Drugi dead.
Jeden dead.
Ja też jednego zabiłem.
Co nasz teammate robi? Ale ammo w ścianę walnął.
Ja rozbroję. Ja rozbroję. Już nie. Ale zabiję jednego. Znaczy, to jest
Teammate?
Pozdro.
Ale nasz teammate specjalnie jacyś.
Znaczy, to jeden. Ja pilnuję A.
O jest.
To chyba znowu A. Ta. A.
Jest A.
Będzie w poprzedniej rundzie. Leży.
Idziemy na sajta. Jest to.
U mnie. Low.
Et?
Brawo! Ja tam jednego chyba widziałem. Oj. Przyzwyczajony, że pod B jest zakup.
Ej, spróbować snajpą?
Jak chcesz.
Nie. Sniper SMG sobie wezmę.
Ej, ty...
Smoka jak coś.
Dobra. Później będę miał do ciebie pytanie, to wrócę. Jakby sobie dzisiaj robimy tylko jeden mecz. Jutro będzie kolejny pytanie.
Ej. Jest to.
Idę sobie.
X-spawn jest. Tędy. Bo tędy przejście na A jest.
Mhm. Pewnie B. Albo na A. A.
Będę...
A1, A1, na A1.
Na górze, na górze. Nice.
Musisz zdefować.
Lecę, lecę, lecę.
Defuj, defuj, defuj.
Brawo! Tak już każdy leży.
A bo i tylko trójka jest.
Serio? Każdy wylazł? Bez sensu.
Ile w ogóle gramy? A, trzy. Do ilu gramy?
Do 7 się gra.
A. Dobra, nie kupuję nic jak chcesz, bo i tak nie używam ich.
Ja kupiłem wszystko, co proszę. Chyba snajper wziąłem, wiesz?
Nie próbuję.
A, to chyba snajper. Uwaga, flesza daję. Powiedz kiedy.
Dawaj.
Rzuciłem.
Umarłem, ale zadałem trochę HP.
Trzy. Plecy mamy.
Tam jaszczur jeden siedzi gdzieś.
Prędzej Doom!
Jeszcze jaszczur siedział.
Tulej.
Nasz teammate robi. I chyba wiem, co on planuje. Planuje bronić site'u, żeby... Aha, bo ile ma HP? Chyba planuje bronić site'a, żeby nie zaplantowali.
Albo sejwuje. Albo on sejwuje. On wątpię. On nie ogarnia.
No właśnie, o.
On nie ogarnia. On chodzi byle gdzie.
Jezus Maria. Nie ma tego. Gdzie ty idziesz?
Bro.
Gdzie on idzie?
Co on robi?
No ja się dziwię, czemu u nas chłopy wychodzą.
Się nie dziwię. Ja chłop takie coś robi. Chłop chyba pierwszy raz gra.
Gdzie ty idziesz? Czemu ty do B idziesz?
On ciągle tu stał. Dobra, chill. Oj, oj, oj.
O. Sniper rifle.
Wziąłem Digla i tego.
Nie ruszaj się. Obróć się do mnie.
Ulala. 26 tysięcy PD dostałem. Jak tutaj się opłaca grać, bo za czas gry masz dużo expa.
Czemu nagle to bohaterka jest?
Nie wiem. Flasha daję.
Nie ma?
Smokuję wejście i wyjście. Tak zasmokowałem.
Ktoś pisze do mnie.
Wszedł ktoś, chodzi tu.
Chyba.
Gdzieś plantuj, muszę plantować.
Rzucam ty mnie. Ja idę na B.
No.
B. Chyba. Nie, A!
A! A zaraz tutaj słychać?
Mhm. Ja już wjeżdżam.
Ale możemy nie zdążyć.
Więdek. Nie ma tego. To zdążyłem.
To nasz teammate robi.
Załatwiamy Skup się na meczu.
Wiem.
Ja pilnuję B.
Lecę na A.
Dobra.
Chłopie, masz coś robić. Ten chłop nic nie robi.
Patrzę długą. Smokuję długą. U mnie clear. Chyba znowu u mnie.
To na A.
A. Są na A? Że zaraz daję flesza. Daję flesza. Wyszedłem.
Edo tam. Ktoś bańkę rzucił.
Gdzie? Rzucam spraya.
Nie widzę ich.
Leżę.
Dead.
Las. Co ten nasza robi?
Defuj. Brawo.
Cały team wipenąłem. O Boże.
Zmiana strony. Ja biorę.
Ty poniosłeś. Daj mi może.
Nie no, ja wziąłem. Już.
Dobra, następny raz ja biorę.
Ja tak, dobra.
Dawaj może na B, a nie, bo oni pewnie będą, że na A pójdziemy.
Dobra. Idziesz pierwszy.
Czy oni cały czas.
Idziesz pierwszy.
No chłopie, ty idź sobie na A.
Wziąłem Digla. Ja idę drugą.
Aj, sprawdzę sajta. Czysto.
Czysto?
Nie czysto.
Nie, nie wiem, jak plantować.
Zatrzymać. Shielda mają.
Nie wiem, jak plantować.
Dead.
Drugi dead. Last.
Uważaj, smoke.
Ja dałem. Wszedłem na plery. Co to za? Stos. Brawo. Ja nie umiem plantować.
Już wiem jak.
A jak? Jaki przycisk?
O! Nie mogę, w meczu jestem.
Pod jakim przyciskiem jest plantowanie?
Ale musisz kucnąć.
A, dobra. Dawaj A, dawaj A, dawaj A, dawaj A.
Tak zrobiłem i mi się pokazało. Jezu, ale ja wyklaczowałem to.
Ja jednego załatwiłem, ale mamy nuba w teamie. Tego.
A ty to nic nie robi. Tylko chodzi i się wywala.
Tylko chodzi i bije. Ja idę tędy. No ładnie.
Skan. Panik.
Słyszę kroki. Są kroki. Są dwóch.
O, dwójka!
Dobra, to ty idź tam z powrotem. Nie chodziło mi o ten tutaj.
Tutaj siedzą.
Brawo!
Ja zaplantowałam. Ale sobie nawet nie musisz kupić, po prostu patrz na ziemię i klikasz E. Ej, dobra, idziemy znowu na A, bo nie pójdą pewnie na B.
Dobra.
To mi dobrze idzie tutaj już ten ballistic. Patrz.
Ty idź pierwszy, ja ci zafleszuję.
Ja mam 11 killi i ten u nas chłop ma jednego.
A ja ile?
5.
Ja chociaż coś robię.
Ma 6 deadów, on ma tylko 2, bo cały czas siedzi gdzieś.
No. Idź pierwszy, ja ci zafleszuję. Powiedz kiedy?
Patrzę w ziemię jak coś, więc dawaj.
Już?
No.
Poszedł.
A jeszcze ja szybko sobie tu sprawdzę.
Jest jeden.
Jest! Dwóch nawet.
Ja go dojeżdżam. Dwóch, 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 dwóch.
Plantuję. Standard nas zabije, to trzymaj i
Dostał minus 61. 1 minus 60. Brawo.
strzela!
Nie wiem. On pewnie sejwuje.
Ja się odsuwam, ja się stamtąd poszłem sobie. Nie chcę wybuchnąć.
Ja też odszedłem już.
Z tym już na B.
Ja też. Ja jestem pod.
Siedzi. Debil.
On się wysypał.
Ja gotuję. I teraz na B. Pewnie pomyślał, że pójdziemy na A.
Tak. A ja ci zafleszuję, jak będziesz chodził.
Nie, ja sobie po prostu walnę smoka.
Dobra.
Ja mam flesza, mam flesza.
Dobra, to w razie sobie zafleszuję z prawego. A. I widzowie, za niedługo wchodzi film z Counter Strike'a.
Jezu, ja zapomniałam, że my nagrywaliśmy w ogóle. Check.
Dałem flesza. I mam idzie.
Czyściutko.
Na ich respie.
Tutaj sprawdzę. Tam sobie smoka rzucę, tam sobie smoka rzucę. Nie, oni nie będą wiedzieli, co robić już. Tak.
Brawo.
O, w końcu chłop killa zrobił!
Nie wiem, ja nikogo nie widziałem w tej rundzie.
Graliśmy.
Dobra.
Dobra, to musi być ranka, i to dobry.
Widzowie, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w przyszłych odcinkach.